Hej, dzień dobry, witam wszystkich archeologów na naszym kanale. Dzisiaj kolejny short na zasadzie, co ciekawego nam wpadło w oko. Dzisiaj kolumny głośnikowe Philipsa. Tutaj jak widzicie Philips DRC 9430, natomiast to jest błędny opis, bo to są F9430 model. Tutaj pan po prostu posiłkował się tym, co widać na maskownicy. Cena rewelacyjna 250 zł. Z tego, co mogę pokazać, to pan Sławek. Pan Sławek jest z Zielonki w Mazowieckim, czyli całe 240 km ode mnie. Ok, a same kolumny, lata produkcji 83 do 85, czyli taka era laser disco, czy jak to tam kto nazywa. Jak widać płaskie membrany i tu rzeczywiście membrany są płaskie. Wysokotonowy jest kopułkowy. To są zalety, powiedzmy. A, najważniejsza zaleta. Membrana bierna, o czym nawet nie piszą w serwisówce, jaką możecie znaleźć na internetach. Dzięki temu kolumna ma pasmo przenoszenia od 38 do 20 tysięcy herców. Ogólnie polecam. Z wyglądu super, maskownica jest opis. Tutaj nawet widać na dole, spróbuję to powiększyć, dlaczego pan się pomylił de facto, bo jest 9430 DRC, to jest jakiś tam digital audio, bla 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 bla. Natomiast stan jest rewelacyjny. Z własnego doświadczenia, bo z podobnymi kolumnami miałem do czynienia, posiadałem je, jak to woli. Świetne kolumny, natomiast trzeba uważać, żeby ich nie zniszczyć. Są dość bezpieczne, one mają 8 ohmów, więc w zasadzie podepniemy je pod każdy nowoczesny wzmacniacz. Z tym, że jak widzicie, tutaj jest dużo, dużo pozaklejanych rzeczy i z tego, co mogę kojarzyć, to ten głośnik wysokotonowy po prostu jest pozaklejany. Jeśli spalicie go, a pewnie jego spalicie jako pierwszego, będziecie mieć troszeczkę zachodu z tym, żeby go później naprawić, co jest wykonalne akurat, natomiast nie jest to elegancka robota. No cóż, jeśli nie spieprzycie, świetne kolumny, wysokość tutaj jest około 55 cm tej kolumny, tutaj 270 szerokości, około 260 głębokości. Jak widać, mogę polecić tutaj pan jeszcze do negocjacji, jeśli ktoś jest z województwa mazowieckiego. Myślę, że śmiało może po nie podskoczyć, będzie zadowolony z ich dźwięku. Szczególnie, że jest membrana bierna. W tej cenie kolumn z membraną bierną jest naprawdę... No w zasadzie chyba nie ma tych kolumn na rynku wtórnym, tak więc ruszajcie. A, tytuł. Kolumny głośnikowe Philips DRC 9430. Żeby nie było, że ktoś inny wziął. Pasuje. Dobra. Dzięki za oglądanie. Widzimy się szybciej niż myślicie. Do następnego. Trzymajcie się. Hej.